Ta gra jest toksyczna przez ludzi, którzy ją grali. Nazywa się Sąsiedzi albo po angielsku Neighbours, no to widać. I dzisiaj ją zagramy. Nie mam voice chatu, więc musimy przez czat. Nie wiem, jak to porobić, ale dobra, zaczynamy. Dobra. Bo to jest jakiś nick knock. Dobra. Hi, hi, hi. Hi. No. Hale hymny ru. Nie wiem, chyba how are you, ale dobrze. Gu napisałem przez trzy, a nie przez dwa o. Good, good. Jest, jest good, good. Fine, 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 fine. Nie wiem, co jakiś chyba nie umie angielskiego. Się nie, oni chyba nie umie angielskiego pewnie. Dobra. Nie jestem fajnara. Innymi się łączymy. Sorry, nie sorry. O! Co, 8 godzin. Hoj. Coś odpowiesz? Czekajcie, o. Chyba on tak się. On ma ten animator, no te animowane twarze. Hi, o. W końcu coś. Co mam napisać? How are you? Ja nie lubię. No to dobra. No hi, hi, hi. Nie wiem, ja nie lubię takich gier, gdzie trzeba z kimś gadać. O, ale se zagramy. Ale mnie też nie są toksyczni. Coś co oni kłamali. Ale jakby to voice chatem? Co? Co? On chce mnie chyba poderwać. Jezu. Uuu. What? <laughs> To on podąża za mną. Idę się wysrać. A temu co się dzieje? O, wyszliśmy na dwór.
Dobra, idziemy. Ja chcę zobaczyć, co chodzi z przodu. Aha, nie ma. Uuu, drzewko ładne, jakie piękne. Te piękne. Aha. Czyli tak naprawdę to jest. Patrzcie. Tu co? Do ciolery. To po prostu jest dookoła ten. Czyli nie ma wyjścia, nie możecie ucieknąć, aha. Pewnie się obraził. No dobra. Hi. Polish czy nie Polish? Polish to. Chyba mnie nie lubi. Co za prezenty, ja nie wiem. Co coś. O, kołowrotek można jeszcze zakręcić. Mogę? Mogę? A, over 99 robuxów to mnie no. Nie wiem, chyba on, nie wiem, ci chyba ludzie to chyba nie lubią, no to idę stąd. No, pozostałe punkty? Ronaldo. No i bo właśnie chciała gadać. How are you? Nice. Who are you from? Poland. Jestem z Polski. Pewnie się obrazi albo mnie zacznie wyzywać. No ale może będzie cool. Ronaldo. Bo może to jest prawdziwy Ronaldo! <laughs> Boy or girl? Banan. No dobra, girl jestem. Girl. Dziewczyną. Nie będę twoją dziewczyną, by the way, Ronaldo. Bo ja mam 10. O co to chce mi poderwać? Ronaldo swoimi tykami. Can you speak German? No. Nie umiem. Nie umiem pisać. Ale umiem gadać. Oki. Kom. No dobra, chodź. Idziemy. No on chce mnie do łóżeczka zabrać, czy co? Tu jestem, halo.
Czy on chce prywatności? How old are you? Ronaldo! Dobra, powiemy. Pewnie wam powiem 12, żeby nie było. Bo w tym roku będę miała 12. I żeby, kurwa, żadnych. Nie no, ale serio, ja nie mogę komuś mówić, jak ile masz lat, to jest serio największy. I'm 14. No to <laughs> 14? A. Co? O co mnie do łóżeczka zabrać? A ja nie, ej. Nie no, <laughs> co do cholery. Dobra, walczymy. Ja ma. Dawaj, walczymy! O! Good, good. Thank you. Napiszemy. Thank you. Thank you. Czekaj, czekaj, co ja piszę? Thank you. Thank you. Nie, nie, nie umiem. Nie! Co on chce mnie do łóżeczka zabrać, chłopie? No to jest piksel, to jest wirtualna rzeczywistość. No ja. On mi jakiegoś chuj wystawia! Uciekam! Garaż! A, tu się otwiera. A mi zostawia! Uciekam stąd. Ja nie mogę. Tik-tak-toe. Tik-tak to można sobie zjeść. Takie tik-taczki. Takie miętowe. Ja nie mogę. Myślę, wiedziałam, że on coś zrobi porąbanego jeszcze noc. Dobra, pójdę, może on nie chciał mi. Zostaw mnie. Dobra. A co to? O, grzyb. Siema. A co ty, wampir? Haj. Czy ty by będziesz ignorował? Jeśli, że ja cię nie widzę? Ja cię widzę. Piękniutko.
Yo. Jojo? Nie mam jojo. Yo, chcesz mnie uderzyć, czy co? O, o. No nie usiadłam! Mnie popchnął. Co chcesz? Ja chcę to. Mi dał jakąś potionkę, żeby zjeść. Aha, mnie wypindolił po prostu. O. Mogę komputer zagrać? No co jest? Ludzie! Siema. Hej. Nie, chyba ignoruję, bo gra Brawl Stars, no to idziemy do strychu. Mogę otworzyć? Jakoś. O! Siema. Co to tak ciemno? O, to można sen. A, bo jest noc właśnie. Dobra, wychodzimy. No. Ja też chcę wyjść. Proszę. O, o, o. Nej, no gdzie ty idziesz? O, co to za festiwal? Chodź tu. On chyba ze mną nie chce kolegować. No co ty? Chłopie! Chodź tu! Chcę z tobą coś porobić. Ja ci powiedziałam cześć, a ty już się boisz mnie? Całe, czy robisz maraton? Ale cham. No co się mu dzieje? Nie wiem, on już chyba jest wystraszony. No co się mnie boisz? Chodź tu! Czekaj, co do cholery? Dobra, to już koniec. Nie zapomnijcie o subskrypcji, jeśli wam się film podobał, i lajka. I to już jest koniec. Pa, pa! <laughs>